Czekamy z niecierpliwością na lot Sławosza. Wszystkim marudzącym, że miał polecieć, a nie poleciał, przypominam, że loty w kosmos są jak badania naukowe. Przede wszystkim wymagana jest cierpliwość i najważniejsza sprawa to bezpieczeństwo. Słychać także głosy, że przez to opóźnienie zostanie zmarnowany potencjał edukacyjny tej misji, no bo prawdopodobnie start przypadnie na początek wakacji. Ale właśnie wakacje to najlepszy moment, żeby wziąć sprawy, a w zasadzie rakiety w swoje ręce i przetestować we własnym ogródku najprawdziwszą rakietę odrzutową. Taką rakietę można zbudować ze zwykłej butelki po wodzie. Ta już jest nieco zmodyfikowana, bo zawiera stateczniki i tutaj czub rakietowy, który troszkę ułatwia przebijanie się tej rakiecie przez warstwę atmosfery. Jako paliwo można wykorzystać mieszankę wody i sprężonego powietrza i tutaj przyda się oprócz pompki rowerowej wężyk, no i pan korek. Robimy sobie tutaj taki łącznik do butelki, szukamy wolnego miejsca w ogrodzie i można taką rakietę przetestować i w zasadzie całkiem sporo jest podczas tego eksperymentu nie tylko fizyki, zasad dynamiki Newtona, siły akcji i reakcji, dlaczego to rakieta oddala się od paliwa, dlaczego paliwo oddala się od rakiety. Jest w tym także sporo chemii.
Monotlenek diwodoru.
HO, nie? HO! Ja wiem!
I nasze laboratorium już 11 lat temu postulowało w najbardziej popularnym programie rozrywkowym telewizji ówczesnej, czyli Mam Talent, że takie zestawy edukacyjne do budowy rakiet powinny trafić w takim pudełku dużym do każdej szkoły.
Czy mamy zgodę na start?
Z takiego pudełka można taką rakietę wyciągnąć. Udało nam się nie tylko taką rakietę wystrzelić na scenie Mam Talent, ale także udało nam się zainteresować fizyką humanistów,
Procentem to ja mogę się fizyki uczyć.
a także nasz zestaw przyciągnął tych całkiem dużych naukowców. Wszystkie te nasze eksperymenty odbywały się w towarzystwie najważniejszych osób w państwie,
Marcin w środowisku prezenterów telewizyjnych nazywany jest kartonowym księciem.
których serdecznie pozdrawiamy. W tym programie 11 lat temu pomagał nam ówczesny najmłodszy nasz naukowiec, czyli Franek. Franek chyba teraz się przygotowuje do matury, natomiast nie tak dawno testowaliśmy ten eksperyment z kolejnym pokoleniem młodych naukowców. Syn naszego naukowca Grzegorza, Filip, osobiście testował chyba nawet ten egzemplarz rakiety na własnej skórze. I bardzo mu się podobało. Zobaczcie sami.
Nie ma co marudzić, bierzemy rakiety w swoje ręce i niech Sławosz tam na kwarantannie zobaczy, że w Polsce za kilka lat będziemy mogli pewnie rakietę sami wystartować i to nie tylko taką, powiedzmy, ogródkową, ale taką najprawdziwszą, która będzie mogła wynieść nie tylko satelity, ale może przyszłych polskich astronautów. I tego wszystkim Wam i nam sobie życzę. Weźmy rakiety w swoje ręce, czekając na lot Sławosza, przetestujmy zasady dynamiki Newtona we własnym ogródku.